Bengurele kaju, bengurele kaju, o morae, o mora dozoe, gomanu lauda kakorai, gomanu lauda kakorai, zale tangi, zale tangi le, gomanu lauda kakorai. Lese wali, lese wali le, gomanu lauda kakorai. So amina monasia naire tali kaupi api mona lila doro zale pau rito tako ngabukau inoe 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 tako solo monetana ao ao molo monetana ao ao molo riwue maimonie o ribu maimoni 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 mai bana dialoka dialoka e ribu maimoni e ribu e maimoni e o ribu maimoni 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 mai bana dialoka dialoka e ribu maimoni e.
Z Pare Pare płynę przez Makassar do Maumere, to jest Morze Flores, wyspa Flores. Kilka dni będę na wyspie Flores.
Wczoraj wieczorem przypłynąłem do Maumere, a dzisiaj chcę się dostać do Riung. Są dwie drogi, jedna z Maumere przez Ende, Bajawa do Riung, a druga północna. Ta druga jest gorsza, ale krócej trwa, przez Denga. Chcę dojechać dzisiaj do Ogrodu Miłosierdzia, szesnaście kilometrów na wschód od e, e, Riung, gdzie urzęduje ojciec Osiecki, werbista.
Amina, Monasia, Naire Talika, Rupi, Api, Mona Lila, Loro Zale Pau, Rito Takona Bukau, Ino, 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 Solo Mo Etana, Ao, Ao, Molo, Mo Etana, Ao, Ao, Molo, Riwue, Maimoni, oh, Riwu, Maimoni, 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 Mai, Banadia loca, dia loca, e, Riwu, Maimoni, Riwu, e, Maimoni, oh, Riwu, Maimoni, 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 Mai, Banadia loca, dia loca, e, Riwu, Maimoni, Riwu, e, Maimoni, oh, Riwu, Maimoni, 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 Mai, Banadia loca, dia loca, e, Riwu, Maimoni, Riwu, Maimoni.
Jestem w tej chwili w Mbeya na terminalu i czekam na cokolwiek, co pojedzie w kierunku Riung.
Bengurele kaju, Bengurele kaju.
To jest tor, ale nie wiem, co to jest. Pierwszy raz takie coś widzę. Ogromne. To jest jam.
Tutaj w okolicy Baja y, pozyskują z morza duże ilości soli, odsuszają wodę morską i tu można kupić tanio sól w tych y, pojemnikach zrobionych z włókna naturalnego. Garam.
Riwu mai monie, o riwu mai moni, mai moni, mai moni mai, bana dia loka dia loka e, riwu mai moni e, riwu e mai moni e, o riwu mai moni, mai moni, mai moni mai, bana dia loka dia loka e, riwu mai moni e.
Masalahnya mama tidak ketemu sopirnya.
Tym e, samochodem jadę do Lengkosambi. To jest około dwudziestu kilometrów z Mbei.
Misi.
Halo!
Mama tua, kau lihat itu mama.
Hei, barang pergi Mbak, eh.
So amina monasia naire tali karupi api monalila loro zale pau vitota kona bukau ino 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 solo monetana ao ao molo moletana ao ao molo riwue mai moni o riwu mai moni mai moni mai moni mai bana dia loka dia loka e riwu mai moni e riwu e mai moni e o riwu mai moni mai moni mai moni mai bana dia loka dia
Taka droga prowadzi do Czesława Osieckiego z Longkosombi, około jeden kilometr. A mnie podwiozła ciężarówka. To oto ciężarówka. Pod samą bramę Ogrodu Miłosierdzia. Chodzę, ale nie wiem, czy zastanę ojca Osieckiego. Jeżeli nie zastanę, pojadę dalej. Jest teraz pora sucha, więc wszystko jak na pustyni. Dwa miesiące jeszcze trzeba czekać, by deszcz zaczął padać. To porządek dnia i tygodnia. Wiem, że między godziną jedenastą chyba trzydzieści a pierwszą jest przerwa i wszyscy odpoczywają, śpią, bo, bo w tym czasie jest tak gorąco, że lepiej ten czas spędzić w łóżku odpoczywając, a pracować wcześnie rano i później po południu. Od trzeciej do szóstej. Jest bardzo gorąco i sucho. Największym problemem jest woda. Totalny brak wody. Ten okres deszczowy w tej chwili od października do stycznia jest bardzo słaby, mało deszczu. Wodę trzeba zbierać. Zastałem ojca Czesława Osieckiego. Także jestem zadowolony, nie na darmo tutaj przyjechałem, bo często gdzieś wyjeżdża i go nie ma. To jest ojciec Czesław Osiecki, który czterdzieści sześć lat przebywa na Flores, za wyjątkiem bardzo małego, krótkiego okresu w Polsce. czterdzieści sześć lat. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku przybył tutaj na Flores i od tego czasu jest na wyspie.
Kenapa menangis?
Kaki, dia punya kaki luka.
Mana? Kenapa luka? Kapan?
Ojciec Czesław Osiecki pomaga ludziom.
Baru-baru? Hah?
Te dzieci to w większości sieroty, które nie mają rodziców i przebywają tutaj.
Eh, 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 eh. Eh, Edi, Edi, kenapa darah? Kenapa? Jatuh di mana? Engkau sudah pukul cepat? Sudah Pukul.
Sini kau.
Ini mesti cuci dan air atau biar lepas.
Tam w głębi kaplica, którą ojciec Czesław Osiecki wybudował kilkanaście lat, kilkanaście lat temu.
No nie, ojciec Gustaw wybudował.
dziesięć hektarów i cały praktycznie w tej chwili jest zagospodarowany drzewami owocowymi albo drzewami takimi do produkcji drewna.
Tutaj też nie ma żadnego owocu, się dziwię.
Ojciec Osiecki porozprowadzał wodę po ogrodzie. Ta woda nie jest z żadnej sieci ani studni, tylko z tych dachów.
Ale tutaj co dzień prawie do, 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 do wodę wypuszczam, bo ptaki to przylatują z całej okolicy, nie wiem skąd, i wypijają.
Z dwadzieścia litrów.
Masę wody ptaki wypijają tutaj z tego.
Taką gałązkę trzeba włożyć, by się ptaki nie topiły.
No takie małe ptaszki. O, teraz sobie, jak on tutaj przyjdzie pić, to się nie utopi.
W razie czego wyskoczy na gałązkę.
Tak, tak.
Ale mango rośnie bardzo ogromne.
Tak, my to mamy tu, to jest, jest takie duże drzewo. Tutaj.
Ya, pindah-pindah saja kau itu begitu lama.
Mango jest to drzewo, które ciężko potem owoc sięgnąć. Nieraz ma kilkanaście metrów w górę.
To tu jest to, to tu jest, to tu jest nasze mango. Z tym, że mango jest kilka rodzajów odmian, jest masa od, odmian mango. W zeszłym roku masa owoców było, w tym roku nic nie widać.
Chodzimy w tej chwili po ogrodzie Miłosierdzia.
Idziemy teraz tam. pięć do siedmiu liści.
To jest sersak.
Sirsak.
Smaczny owoc i liście lecznicze.
Tak. Owoc tak samo. Liście tak samo jak owoc. Przeciwko rako, rakotwórczym rozmaitym sprawom. A, y,
Serikaja.
od, odmiana, ja to mówię na to fioletowa. Serikaja fioletowa. I, I to jest też lekarstwo na masę chorób, z tym, że te serikaje to się skorupę tutaj, nie skorupę, skórki się z zewnątrz oczyści i można, i taki ma smak prawie jak winogrono.
Bardzo dobry owoc.
To tutaj.
Drzewo dżambu. Dzieci bardzo lubią dżambu.
Tak. Ale tu niestety żadnego owocu na tym nie widać. A znajdziemy z owocem jest.
Mahonie.
Mahoń. Meble mahoniowe potem z tego. No ale na to potrzeba tak gdzieś dziesięć do piętnastu lat poczekać. Miliony potem.
Najdroższe drzewo, jakie istnieje.
I ogromne.
Ogromne. Z tym, że one musi mieć dobrą ziemię, bo jak jest kam kamień albo są, nie urośnie.
Nie robi korzenia w bok, tylko w głęb.
Tylko ma jeden w dół.
Owoc jambu.
O, zaraz, zaraz go tutaj pokażemy go.
Bo szczur go zje, jak go się nie zje.
Nie, nie, nie. To jest, to jest nawet jadalne, niektórzy dzieciaki to lubią, a tę peskę się właśnie bierze potem na... Yy, ta peska właściwie jest potem droga. Tak, ta peska jest głównym, że się to sadzi. Kwiatów jest masę, no ale tu jest owoc. To jest jeszcze malutki owocek. O, tutaj jest piękny. Ten, ten będzie miał jeszcze trzy albo cztery jeszcze takie. Tam.
A to jumbo to też w różnych kolorach. Jedno zielone, drugie są czerwone.
Tak, tak. <coughs> I jumbo podobnie zrobię, bo łatwo jest zbierać to. Nie trzeba na drabinę wchodzić, coś takiego.
Nie to co
Są takie drzewa, że trzeba na drabinę wchodzić, a to ten nie.
mango. Mango jest ciężko dostępne.
Tak. A tutaj jest. To tu jest mengkudu. <laughs> Nie. Liście są bardzo dobre. Liście mengkudu są bardzo dobre. Te. A tu jest owoc. Owoc mengkudu. Ale owoc jest niesmaczny.
Te liście.
Najszybciej działa, jeżeli kurcz w nogę dostanę, to położę, położę na nogę, natychmiast kurcz ustępuje.
A na rwę ramieniową
Też no w ogóle na kurcz, jak ja, ja też przejdę na, na moich nogach, ja dostaję kurcz w nodze, kładę liść mengkudu, od razu natychmiast ginie kurcz. Natychmiast, najszybciej działa na kurcz. Tych drzew mam też masę, masę nasadziłem tych drzew. Naprawdę do tego zielonego jabłka.
jambu.
Jambu. To. Jambu jest masa odmian jambu. O, masa.
Tak jak u nas jabłek.
Tak, tak. O, zobacz, zobacz, co się porobiło. Obżarły liście bez litości. Tak.
I to najczęściej atakują te młode, małe rośliny.
Tak.
Daktyl.
Dawno, bo to już ma tutaj chyba ze sześć siedem lat. Ale ponieważ sucho, nie do... Nie ten, tak.
No ale dziwne, bo daktyle właśnie na pustyniach rosną w Afryce.
No ale jakoś, nie wiem, tu nie, coś im tu nie pasuje. Po tutejszemu nazywa się mundo. Owoc jest taki okrągły, taki mniej więcej. W środku ma dwie peski. Taki słodka, słodkawy owoc. Najbardziej, na, można powiedzieć prawie na wszystkie choroby. Owoc tego.
Mhm.
Mundo. A to jeszcze musi rosnąć parę lat, żeby zaowocowało. Mundo.
To wyrośnięte papaje, które już nie owocują, takie trzyletnie, dwuletnie, to już sześcio-siedmioletnia, ona się przewróci niedługo.
Żadnego. Bo jest tutaj to, na tym sobie siedzą i piją. Z całej okolicy, gołębie rozmaite, turkatki, małe ptaki, duże.
Zresztą słychać te ptaszki tutaj.
Tak, no bez przerwy.
Rano musi być tutaj bardzo głośno.
O, głośno. I w południe też. Tak. Ani zbla. Tu sobie mogą pić bezpiecznie, bo sobie na tym siedzą. Im, im nic nie grozi, bo się utopi. A dopiero wczoraj napełniłem, już wypiły. Z tego można by zjeść.
Sirsak.
Tak. Jeszcze by można to zjeść z tego, no ale to już jest pobrudzone. No i pełno, pełno mrówek. Pełno mrówek. Hmm. Jambu. Twarde to się nadaje na wszystko, na, do łopat, na, do, do młotków, tak.
Trzonki.
To, to drzewo.
Trzonki.
Tak. Fantast. Oni to do tych swoich parangów tak dalej, to używałem to drzewo.
Jak u nas akacja albo buk, albo wiąz, wiąz, dąb.
O! Dom, dom! Dom może, dom. Dom. Banan już prawie był na wyginięciu, potem przyszły opady deszczowe dobre i się rozrósł taki, tak samo na dole my tam mamy. Fa- fantastyczny banany. Ale w tej chwili nie widzę owocu żadnego.
Ale dzisiaj jadłem banany.
Tak, tak, ale tutaj,
Wasze banany, bardzo dobre.
bo widocznie ostatnio pościnali. To taki, taki banan, na przykład jak tutaj ten, jak zaowocuje, to się go ścina, banan się bierze, a on potem młode banany wypuszcza. Bananu się nie, on obok now, nowe bananki wypuszcza, bez przerwy w koło.
To czasami chyba szkoda ciąć dla jednego jakiegoś banana, co wisi, i dlatego takie coś powstaje ogromne.
Nie, nie, jak jest jeden banan, trzeba go ściąć, bo inaczej te duże nietoperze bardzo niszczą banany.
Zresztą wszystko niszczą.
Tak, ale właśnie szczególnie banany. O, słabo, bo są, mało są, <laughs> nie są specjalnie pielęgnowane. Ten tutaj jest młody, dopiero wypuszcza. Jeden. Wielu ludzi myśli, że ananasy rosną na drzewach. Nie, ananasy to są tutaj kaktusowatych. To dopiero młody ananasek.
Trzeba by je bardziej oczyścić, no ale nie ma czasu na to wszystko.
Zawsze się robi to, co najważniejsze.
Tak, tak, tak. Ziemia popękana, czeka na deszcz. No to jak przyjdzie deszcz, to wszystko tam poleci. To jest dalima, ale owocu nie widzę. Dalima. To jest miękki. Jak myśmy kopali tam studnię u góry, te niebieskie kamienie, to, to, to dosłownie straszne, straszne.
Będąc na piętnastu dwudziestu metrów się trafi na taką skałę i dziennie dwa centymetry.
To, tak, tak, no to bez przerwy młotkiem pang, pang.
Kucia. Żeby taki kamień trafić na dwa trzy metry nie problem, a jak się ma głęboko wykopane i przed wodą.
To już no, trzeba przebijać do końca.
A ojciec sam tutaj znalazł to źródło?
O nie, nie, to specjalistów wołałem, żeby mi sp- trzech specjalistów sprawdzało, że tu można kopać. To wtedy kopię. Tak. Trzech specjalistów mówię, że tu jest woda i mniej więcej, na jakiej głębokości mniej więcej, no i zaczęliśmy kopać i mamy wodę.
Banany.
Coś tak. Rozrosły się, tak się nawet parę mahoniowych drzew tam zostało zaduszone przez banany. Bo banan jest mocniejszy niż mahoniowe drzewo, jak jeszcze młode rośnie.
To są rzeczywiście ogromne okazy bananów.
Tak, te są ogromne. No tu są
Na Trobiranda takie same widziałem.
tutaj, to przecież tego objąć nie można. To za potęga. Ile w tym wody? Ta, to jest potęga. Coś. Objąć nie, nie teraz.
Ale jakby w tym świecie nie było tutaj w tropiku bananów, ludzie by nie mieli co jeść.
Tak.
Banan to jest siedemdziesiąt procent jedzenia.
Nie tylko to, ale banana zjem i, i nie jestem głodny, a inne owoce zjem, jestem głodny, a banan wytrzymuje po prostu.
siedemdziesiąt procent. Zgadza się.
Tak. Ja mogę zjeść na przykład dziesięć jabłek, jestem głodny. Zjem banana, nie jestem głodny.
To się zgadza. Oni tutaj z tego banana dużo rzeczy robią.
No.
I zielony, i dojrzały.
Ale się rzeczywiście rozrosło, to, to tych nie było. Ale o, się las bananów zrobił w tym.
Ale w bananach też są odmiany. Jedne są smaczne, drugie nie są smaczne.
O, są, o tak, o, mas,
Ja teraz jak kupuję banana, to sobie jeden testuję i potem kupuję resztę, bo niekiedy taka gałąź jest nie do jedzenia.
masę, masę. To są, te są takie dosyć, te są takie dosyć pospolite. Te, te, co mamy tam w jadalni, to właśnie są stąd. Te co są w jadalni.
Bo jak się gotuje banan, to nie problem, ale jak jeść na surowo jako dojrzały, to jest, czasami jest niedobry, niesmaczny.
Tak, tak, tak. Niestety nie.
Kolejny y, szkodnik, termit.
Termity.
Oklejają drzewo piaskiem, taką glinką.
Tak.
Bo one chodzą w środku, one o, muszą chodzić o ciemku. Termity o ciemku chodzą. Ale to widocznie są stare jakieś, nie ma, nie ma, nie ma ich tutaj.
Kawa.
Kwitła niesamowicie, kwitła niesamowicie. Może owoce z tego będą, może tak wygląda na to. Teraz już sadzonki zostały wszędzie posadzone, teraz mamy kwiaty rozmaite. Rozmaite kwiaty.
Jak w ogrodnictwie.
Tak. Tamte takie te duże liście.
Niech ojciec trochę powie o tych kwiatkach, bo to nie wszyscy znają.
Nie, tamte duże liście kiedyś, tamte, to, to się nazywa Gelombang Cinta, czyli fala miłości. To kiedyś sprzedawali ponad milion za jedną sztukę. Takie były drogie.
sto dolarów.
Tak. A teraz to już oczywiście cena spadła, no bo już pełno tego jest. Ale pierwsze to sprzedawali na jawie, takie były drogie. Gelombang Cinta. W Polsce też mają, mają to, to w,
Mają, ale tylko w domach.
w domach, w domach. Ale co za... O, to jest ten sam rodzaj. Bez koloru. Tam jest taki bladawy kolor. Tam taki centkowany.
Nie ma jednakowych dwóch.
Albo tam taki znowu, inny, ten zielony, tam taki. No to po prostu jest... Co za odmiany.
Niepowtarzalne.
Tak. To są manga do posadzenia. Tutaj dalima malutka. Ale nie, nie trafiliśmy owocu dalimy, się właśnie dziwię. Dalimy. Ten Gelombang Cinta, to z, z, z Surabaja przywiozłem te owoce takie małe, czerwone i posadziłem. No i teraz mamy tego masę. To, to, to są, to jest, to siew, siew tutaj tych, tych.
U nas niestety nie.
Nie, nie, tam to nie urośnie. Może w mieszkaniu by było dobre. To, to, to w Polsce jest.
Ja widziałem tylko, w, no znaczy się w domach.
Ja to kiedy, ja to kiedy jak byłem w Ludowie, uczyłem ogrodnictwa, to, to, to hodowałem takie coś. To starczy liść, taki liść się posadzi, urośnie, ale byle miał wodę, urośnie.
Tak jak kasawę do ziemi, kawałek gałązki się wsadzi.
Tak. Tak.
A to jest araukaria, te, te dwa okazy?
To?
Tak.
To są, oni to nazywają,
A to jest z Pacyfiku chyba araukaria.
według wszelkich danych to gdzieś pochodzi, nie wiem skąd, oni to nazywają choinka norweska. Ja to z Lembangu przywiozłem, jako, jako choinki.
Hmm.
To wyglądają jak plastikowe choinki, nie?
Tak.
Ale to też, co za odmiany kolorów. Takie żółte, białe, czerwone, małe. Dajcie święty spokój. To są takie kaktusowate, ona ma...
Sukulenty. Grube liście.
No i, i kolce, kolce.
O kurczę, jak to? W Lembang to nazywają Norfolk Tree.
Norfolk, czyli zgadza się, to jest araukaria.
Może być.
No, no, ona pochodzi z Norfolku, wyspa na wschód od Australii. To jest araukaria.
Tak, może być.
Tylko jedno miejsce na świecie, gdzie to... I one u nas można w ogrodach zobaczyć.
Tak, tak.
Ona wytrzymuje minusowe temperatury.
Ja to hoduję po prostu jako, jako choinkę na, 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 potem do żłóbka. Przywiozłem to z Lembangu. <coughs> Najlepszy był numer. Jak ja to przywiozłem, to jeszcze były takie drzewka. Takie drzewka były duże.
Kiedy?
Parę, chyba trzy lata temu. Takie drzewka. I miałem w takiej, w takiej, takiej plastikowej siateczce. I teraz, żeby to się trzymało, to w, w Dżakarcie mi to zawiązali sznurkiem raz i dwa i nóż zostawili w tej siateczce. Nóż, taki nóż. W tej siatce zostawili. Ja oczywiście wiozłem to w samolocie, wszystko tam przepuszczałem, nikt tego noża nie, nie stwierdził, że jest nóż w siateczce.
A nie, nie, za, nie zasygnalizowało przez bramkę?
No nie, nie wiem, w każdym razie ja to wszystko kładłem na to i z tym nożem dojechałem aż tutaj.
Jeszcze by posądzili o jakiś e, terroryzm.
No nie wiem, ale w trzech miejscach było badane i nigdzie nie zbadali, że mam nóż. Ja dopiero tutaj w domu patrzę, nóż! <laughs> Dajcie święty spokój. To jest nasza borośnia, to jest nasza choinka. Tak.